Witajcie w takim ekskluzywnym, dodatkowym odcinku, jeśli chodzi o materiał z chińskiego serwera. Jest zapis streama, co prawda chciałem też stworzyć kilka odcinków o czołgach, które nie są dostępne na europejskim serwerze, a właśnie są na chińskim i też trochę o nich tam pogadać, coś tam pograć. No nie wiem, może wam się to spodoba, może nie, zapraszam tutaj do komentowania. Chciałem w szczególności zrobić taki odcinek o Waflu, dlatego że to jest pojazd, którym wcześniej grałem. Grałem dosyć sporo, również rozgrywałem bitwy nim na turniejach, więc trochę pamiętam go nawet dobrze. Tu nadal na serwerze chińskim jest to czołg dostępny jako czołg specjalny i jest w tej wersji znerfionej, czyli posiada 80 pancerza. Zasięg widzenia to jest 380, on miał chyba wcześniej 400, jeśli się nie mylę. No i oczywiście to jest magazynek, który posiada 5 pocisków, więc nie jest to taka <laughs> najlepsza wersja wafla, z którą mieliśmy do czynienia na samym początku. O, wrzuciło nas na Ruinberg i o dziwo są tylko dwie artylerie. Chyba po raz pierwszy właśnie na serwerze chińskim dostałem dwie artylerie. Zawsze to są trzy i zawsze mamy dwie lodówki. W tym wypadku jest to lodówka i Gwiazda Śmierci. Jednak no nadal praktycznie to samo dla mnie. To jest największa kontra na mnie, ponieważ od takiej lodówki czy Gwiazdy Śmierci jak dostanę raz, no to najczęściej ginę. No i też te artylerie, które będą ogromnym problemem dla mnie. Co prawda na tym Ruinbergu powinienem sobie dać radę. Pojadę sobie, zastanawiam się, czy na G1, czy nie. Chyba nie, pojadę sobie tak, że może w środek coś tam postrzelać ewentualnie. Jeśli chodzi o serwer chiński, to da się, że tak powiem, grać na tym serwerze. Jest to dosyć skomplikowane. Przede wszystkim największym utrudnieniem jest to, jaki mam ping. Zobaczcie, ping 200. To nie jest zbyt komfortowe dla graczy. Również jeżeli chodzi tutaj o streamowanie czy coś, to niestety nie mogę przechwytywać tego serwera chińskiego jako grę. I też mam mniej herców na swoim monitorze, bo przechwytuję jako monitor, ale to już jest trochę dla Was raczej nieważne. W każdym razie teraz powinienem tutaj oddać jakiś fajny magazynek, jeżeli coś tu będzie przejeżdżać i wykorzystać swój magazynek. Jednak no na razie za to się nie zanosi, chociaż ten IS-7 liczę, że właśnie popełni ten błąd. Szkoda, że aż tak dużo czołgów jest od nas wcelowanych w niego. Szkoda, że ktoś mnie popycha, ale zobaczcie właśnie, do czego zdolny jest taki wafel. Oddaje swój magazynek totalnie za darmo.
No i teraz ten reload, który jest około 50 sekund. Jeśli chodzi o wafla, to ja osobiście uważam, że ten czołg obecnie nie jest tak przesadzony, jak to miało miejsce wcześniej. Wcześniej miał 6 pocisków i nie było aż tak dużo czołgów, które posiadały dobry pancerz i też dobry damage na pociskach odłamkowych, no i te arty też tak szybko nie ładowały. No to gdyby obecnie ten wafel był wprowadzony, to nie byłby aż tak OP. Jednak nadal byłby denerwujący dla graczy ze względu właśnie na ten swój magazynek. Gdybym nie stał w tym miejscu, gdzie stałem i nie strakował tego ISA 7, to najprawdopodobniej on by to przeżył wszystko. I teraz podobnie może się tutaj wszystko stać z tą WZ-tą. Zobaczcie, tutaj jeden strzał, drugi, trzeci, pudło, czwarty, no i piąty, ktoś go kończy akurat. Ja dostaję od 268, ale tu spokojnie oddam jeszcze. Nie, albo nie oddam. Jednak, no, widzieliście, jeśli takim waflem rozdamy jakiś magazynek, no to to jest naprawdę coś bardzo irytującego. Nie wiem nawet, czy jest to coś gorszego od zebrania od artylerii z przebiciem, ponieważ no to pompowanie, no to jest masakra. Jeśli chodzi o wafla, to obecnie nie jest on dostępny na serwerze europejskim, jest on dostępny na serwerze chińskim jako czołg specjalny, to już mówiłem wcześniej. Jeżeli dam radę znaleźć, po ile on był dokładnie dostępny do kupienia, to Wam dam znać. Jeśli chodzi tutaj jeszcze o jakieś szczegóły dotyczące tego serwera chińskiego, no to wszystko tutaj mi pomógł z skonfigurowaniem tego wszystkiego Luna, zawodnik z Fame'u, który jest Chińczykiem mieszkającym we Włoszech. On tutaj mi wszystko wytłumaczył i pomagał. Dzięki niemu tutaj miałem wszystko skonfigurowane i mogłem rozegrać. To nie jest naprawdę łatwy proces, żeby to wszystko pobrać, <laughs> ponieważ jest mnóstwo informacji tylko i wyłącznie po chińsku. Ja oczywiście chińskiego nie potrafię i bez Luny bym sobie nie poradził. Jeśli będziecie zainteresowani, to mogę tutaj nagrać jakiś taki poradnik do tego, jeśli chcielibyście oczywiście grać na tym serwerze chińskim, ale nie sądzę, żeby to była dobra opcja, ponieważ on się diametralnie różni od tego, co jest dostępne w Europie i też nie sądzę, abyście mieli jakiś sensowny ping, co też utrudnia zdecydowanie rozgrywkę. A też kolejnym minusem jest to, że na tym serwerze chińskim, jeżeli wejdziemy do tego klienta, to wszystkie ustawienia graficzne nam się resetują na normalnym kliencie naszym europejskim, czy to nawet rosyjskim, albo i amerykańskim. Wszystkie ustawienia graficzne się resetują, co nie jest przyjemne.
Postaram się zagrać jeszcze jedną bitwę, bo ta była zdecydowanie zbyt szybka. O, tej mapy już na naszym serwerze nie ma. Na pewno to będzie jakiś tutaj sentyment, ponieważ pamiętam, że tu wielokrotnie rozgrywałem jakieś bitwy i nie była to mapa aż taka zła po tych zmianach dla mnie. Jednak na pewno to nie była jakaś bardzo dobra mapa. Pamiętam, że dało się wjechać kiedyś tam do góry, ale nie wiem, czy to jest nadal dostępne. Plus, no, czołgi ciężkie zazwyczaj jechały na prawo, a reszta tych medów czy lightów jechała na lewo, to tak gdzieś na tych półkach pokampione. Pytanie, jak się tutaj mój team rozjedzie. Jeśli chodzi o serwer chiński, to są tu dostępne te stare mapy, jednak są trochę pozmieniane. Większość tych pozycji na jakichś tych właśnie górkach jest poblokowanych przez niewidzialne ściany albo kamienie, ale też jeśli chodzi o czołgi, to widziałem na przykład obiekta 705A, był 268 V4, ale polskiego czołgu na przykład nie ma. Niestety polskiego drzewka w ogóle nie ma. Pierwszy strzał oddaję. Mam nadzieję, że coś mi tutaj ten tester to jeszcze zaświeci, bo na tym przejeździe tutaj można by było sporo zrobić. Ale potrzebuję tutaj spota na to. Podjadę sobie tutaj. Ojojoj, zostałem zaświecony. Jest MX. No, 577 za 366, na pewno to się jemu nie opłaciło. Mam 3 pociski, czekam na jakiś tu rozwój wydarzeń. Czy on się wychyli tym skorpionem? Tak się właśnie stało. Mam 2 pociski. Poziom na tym serwerze nie wydaje mi się, żeby był zbliżony do naszego europejskiego serwera, czy też rosyjskiego. Zdecydowanie to się gra troszeczkę inaczej. A przede wszystkim mamy tu właśnie te stare mapy. O. I jeszcze jeden strzał. Cały magazynek oddałem 2400, ale też fraga miałem, dlatego jeden strzał był tylko wyłącznie za 100. No jednak jest to fajny magazynek i wymiana też dobra. Są trzy artylerie, bo rzuciło mnie też na ósemki, dlatego te arty ósmego tieru aż takie groźne nie są. Te artylerie oczywiście już ogłuszają, to nie są arty stare, które strzelają z tych pocisków przeciwpancernych i będą mnie przebijać aż tak łatwo. No jednak mimo wszystko Ten wutek <laughs> nie ma najlepszego pancerza i to raczej nie będzie dla nich trudne zadanie, żeby mnie przebić. Ja się chyba tutaj wrócę, bo widzę, że nasi raczej będą przegrywać tamtą stronę. I tam będę mógł oddać całkiem fajny magazynek. Jeżeli pytacie się, co to jest za pasek tutaj na górze ekranu, to są to reklamy. Z tego co mi wiadomo, to są reklamy. Ten World of Tanks chiński został wykupiony chyba przez inną firmę, z tego co mi wiadomo. No i dlatego też jest zupełnie inna polityka dotycząca właśnie tych pojazdów premium i tak dalej. Tak to mniej więcej wygląda. Piękny strzał, jeszcze jeden. No tego już nie chcę ryzykować. Chociaż mógłbym. O, odwróć wieżę. Pięknie. Co? Tego się nie spodziewałem. Ale ładnie go skończyłem. No i reload 4000 damage'a. Tutaj ten Mausien został sfarmiony. Ale ja muszę teraz <laughs> ładować przez 40 sekund. Jestem wyłączony z bitwy. No, przy takich sytuacjach ten wutek jest naprawdę dobry. Jednak tych sytuacji nie jest wiele. Często te bitwy są bardzo szybkie, dynamiczne. Jeżeli dostałbym spota, to od razu dostaję od arty fokus, czy to od jakichś właśnie lodówek, czy czegoś. Właśnie tu w tej bitwie nie ma lodówek, co jest naprawdę zaskakujące. Po raz pierwszy chyba zagrałem bitwę, gdzie nie ma żadnej lodówki. Tutaj lodówki są tak popularne, że sam w to nie wierzyłem dlaczego. Dobra, przeładuję zaraz sobie magazynek i to raczej będzie mój ostatni magazynek, bo nie wiem, czy tutaj dojadę, chociaż lew, o. Chyba będzie pompowany. Tak jest. I teraz jeszcze WZ. No i elegancko. Magazynek oddany, można ładować i podjeżdżać też. Może jeszcze uda się jeszcze jeden magazynek oddać. To było naprawdę super. Jednak, no, te bitwy na tym WTK-u nie są takie fajne jak kiedyś. To wyglądało zupełnie inaczej. Ta bitwa może jest trochę taka podobna do tych, które się rozgrywało wcześniej, ale zdecydowanie to nie jest łatwe zadanie. I uważam, że lepsi gracze na tym czołgu nie robiliby takich bardzo dobrych, czy też dobrych bitew, a bardziej to słabsi gracze mogliby oddawać ten swój magazynek, powiedzmy, I to powodowałoby, że ci słabsi gracze mieliby czołg, w którym mogliby zadać sporo obrażeń. Sporo. Mam tu na myśli jeden magazynek, więcej raczej nie, jeżeli chodzi o tych słabszych graczy. A ci lepsi gracze mieliby problem z oddawaniem dwóch czy trzech magazynków. Przez to tutaj ten damage według mnie mógłby zostać bardzo zbliżony pomiędzy słabszymi a lepszymi graczami. Jednak no, to jest tylko wyłącznie jakaś taka moja teoria, bo sądzę, że w obecnym wocie ten wutek by się aż tak nie odnalazł, jak to duża część osób na pewno myśli. I nawet gdyby został wprowadzony, a to raczej się nie zanosi, to nie byłby tak OP, tylko jak już to wielokrotnie wspominałem, byłby bardziej taki irytujący na niektóre momenty. Teraz może uda mi się dobić, tak jest. 5 fragów, 7000, no bitwa rewelacyjna, idealna pod akurat YouTube'a. Wszystko oczywiście jest grane na żywo. Udało się rozegrać fajną bitwę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Jeśli chcecie tutaj materiał jakiś z innych czołgów, to śmiało piszcie w komentarzach. Zobaczcie, 7000 damage'a z expem tutaj słabo, ze względu na to, że ten damage był powyżej 300 metrów, aż 6000 z powyżej 300 metrów to jest napisane. No, z takich ciekawszych czołgów na tym serwerze to jest tutaj taki fajny oto Patton, który nie jest dostępny na naszym serwie, plus był taki Chieftain w wersji zupełnie innej niż ten nasz Chieftain. I w dodatku bardzo mi się też spodobał ten obiekt 268, to jest Tedek, taka T30 mobilna tak naprawdę, z obraconą wieżą powiedzmy. Takie 268 V5 to się nazywa. Jeśli chcecie więcej takich bitewek, jakichś tam delikatnych pogadanek z mojej strony, no to tak jak już mówiłem, śmiało piszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie, to elo.